Mamy duże zmiany na rynkach finansowych. W zasadzie można mówić już o krachu, jeżeli chodzi o rynki akcji, zwłaszcza rynek amerykański, ale też rynki w Europie czy rynki w Azji. Taka jest reakcja na cła zwrotne, jakie Donald Trump ogłosił 2 kwietnia wieczorem. I to, co się dzieje, oczywiście odbija się też na innych aktywach, odbija się również na rynku walutowym. Mieliśmy wpierw mocne osłabienie się dolara, później dolar nieco odrobił straty, jeżeli chodzi o rynek globalny, natomiast ogromne zmiany notuje też polski złoty. I o ile w czwartek rano dolar kosztował jeszcze 3,75 nawet, to po południu już było to 3,84, a w piątek 3,90, więc dolar zaliczył silny roller coaster. Natomiast euro złoty z poziomu 4,19, 4,20 wzrósł do poziomu 4,30, to dzisiaj rano właśnie 4,30 w poniedziałek. Na ten poziom był nieco naruszony. To oczywiście wszystko wynika również z ważnych informacji, które się pojawiły z kraju. Mamy silny pivot, czyli taki zwrot, jeżeli chodzi o podejście NBP, podejście Rady Polityki Pieniężnej do tematu obniżek stóp procentowych. Prezes Glapiński na konferencji w czwartek powiedział, że zmienia zdanie, że właśnie sytuacja jest inna, że inflacja może być niższa i że trzeba działać. I nie wykluczył, że mogą spaść stopy nawet w maju, czyli obniżka stóp w maju jest możliwa. To sprawiło, że rynek zaczął wyceniać w tym roku dosyć mocne cięcia. To się pojawiają głosy, że nawet 150, 175 punktów bazowych może być obniżek, co by oznaczało, że w maju zaczniemy nie od poziomu 25 punktów, ale być może od czegoś mocniejszego. Oczywiście wszystko będzie zależało od tego, jak przebiegnie sytuacja globalna, co tu się wydarzy, a silne spadki na rynkach akcji mogą spowodować, że najwięksi gracze, czyli Fed, czyli Europejski Bank Centralny, czyli Bank Anglii, mogą na przykład zdecydować się na jakieś działania, na jakieś interwencje, na jakieś cięcia stóp procentowych, bo mamy sytuację podobną do tej, która była w marcu w roku 20, czyli początek COVID-u, wtedy też silne spadki były i potem banki centralne weszły do gry. No pytanie, czy teraz wejdą, tak? Bo to jest inna sytuacja. Wtedy mieliśmy sytuację zupełnie losową, pandemię, a teraz mamy sytuację, w której to administracja Donalda Trumpa rozpętała, co widzimy, tak? Czyli pytanie jest takie, czy Donald Trump jeszcze czegoś nie wymyśli kolejnego, tak? Po prostu na razie widać, że chyba, mówię chyba, ryzyka eskalacji wojny handlowej nie ma, chociaż Amerykanie na pewno tutaj no, nie przyjęli dobrze decyzji Chińczyków o tym, że Chiny nakładają cła zwrotne na produkty amerykańskie w tej samej wysokości, w której Amerykanie nałożyli na Chiny, więc cios za cios jest. No pytanie oczywiście o eskalację bądź właśnie deeskalację. Natomiast jedno jest chyba pewne, to to, że Donald Trump zarzeka się, że nie wycofa tych ceł, które mają wejść w życie 9 kwietnia, czyli w środę. Więc zobaczymy, na razie jest nerwowo i pytanie, kiedy się skończy. Natomiast no, widać jedną rzecz. Widać to, że rynki finansowe weszły w bessę, że hasło recesja to już nie jest hasło gdzieś tam mało ważne, to jest jeden z bardziej realnych scenariuszy na najbliższe miesiące dla globalnej gospodarki i nie tylko globalnej, też być może europejskiej.